Wyznania świętego Augustyna to jedno z najważniejszych dzieł w historii literatury chrześcijańskiej i filozofii. To niezwykła autobiografia, w której autor przeplata swoje osobiste doświadczenia z głębokimi rozważaniami nad duchowością, grzechem, odkupieniem i poszukiwaniem sensu życia. Książka ta jest intymnym zapisem jego podróży od młodzieńczej rozpusty i zagubienia do odkrycia Boga i odnalezienia spokoju w wierze. Głównym tematem jest walka człowieka z pokusami świata, a także z własnymi wewnętrznymi rozterkami. Święty Augustyn stawia sobie wiele pytań o naturę ludzką, wolność wyboru, zło i miłość, a jego odpowiedzi mają uniwersalny charakter, który przemawia do czytelników bez względu na epokę. Jest to opowieść o osobistym nawróceniu i poszukiwaniu wyższego celu, które mogą zainspirować każdego, kto zastanawia się nad sensem życia i moralnością. Wyznania to dzieło nie tylko dla osób zainteresowanych teologią, ale także dla wszystkich, którzy szukają głębokich przemyśleń na temat życia, wiary i człowieczeństwa. Jego uniwersalne przesłanie, piękny język oraz szczerość autora czynią tę książkę ponadczasową lekturą, którą warto poznać.